Prezydent elekt Karol Nawrocki w wywiadzie dla Dziennika Gazety Prawnej wyraził gotowość do współpracy z rządem, szczególnie w kwestii ustawy o kwocie wolnej od podatku wynoszącej 60 tysięcy złotych. Nawrocki podkreślił, że Pałac Prezydencki będzie otwarty dla wszystkich środowisk politycznych, a jego celem jest budowanie bezpiecznej Polski dla wszystkich obywateli. W odniesieniu do 100 konkretów Tuska zapowiedział, że podejmie działania w tej sprawie. W polityce zagranicznej Nawrocki zamierza bronić konstytucyjnych uprawnień prezydenta w kwestii mianowania ambasadorów i planuje spotkanie z ministrem Radosławem Sikorskim w celu rozwiązania problemu nominacji. Podkreślił, że nie zaakceptuje kandydatur Ryszarda Schnepfa i Bogdana Klicha na ambasadorów, uznając ich za nieodpowiednich do reprezentowania Polski. Nawrocki wyraził również gotowość do kompromisu, jeśli rząd wycofa te kandydatury. Czy jego działania przyniosą oczekiwane rezultaty? Czekamy na wasze opinie.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.